Siemanko, witamy wszystkich w Pauli Kuchni.
Siemanko.
Co dzisiaj zrobimy, grubasie?
Dzisiaj zobaczycie, jak zrobić chipsy z jarmużu, który ma tylko 30 kalorii na 100 gramów. Także będziemy mieć całą wielką miskę chipsów, a tylko 60 kalorii. Zapraszam.
Okej, to co, rozsypujemy, grubasku, tak?
Tak, rozsypujemy dziku zmasowany jarmuż na blachę.
Dodam, że na taki pomysł wpada się na etapie 2000 kalorii na redukcji.
No.
Aktualnie grubasek je około 2000 kalorii. No, współczuję mu, bo mam ponad dwa razy więcej.
Jeszcze
Ja mam tyle samo.
ogólnie na wszystkie takie pomysły wpada się na ostrym deficycie, po prostu, bo w momencie, kiedy już trzeba kombinować.
Dobra.
I tak, tutaj jak widzieliście, to odkładałem takie grubsze części, one po prostu nie wychodzą w piekarniku, nie robią się z tego chrupkie chipsy, także te grube łodygi tak, oddzielamy.
Z tymi. I odrywamy zwyczajnie.
Jeżeli nie są aż tak grube, to można olać, ale takie coś na pewno.
A raz kupiłem, nie wiem w jakim sklepie, że tego nie było po prostu. Takiej dobrej jakości trafiłem.
Mhm.
No.
No zależy, gdzie się kupi. I teraz może być takie przyspieszenie, jak wiesz. Przygotowane. Prawie że. Takie wielkie kawały też można na pół.
No a jak ktoś nie lubi soków marchewkowych, to polecam jako zamiennik jarmuż, bo posiada dużo witaminy A.
Ej, ładny zrobić sok.
Ok, mamy piekarnik na 180 nastawiony.
Tak.
Pryskamy?
Mhm.
Myślisz?
Mhm.
No dobra.
Tak. Jarmuż pryskamy olejem. Może być taki olej w sprayu.
Wstrząśnij.
Nie, spoko jest.
Git?
No.
Dobra.
Odrobinę, żeby tam za dużo oleju nie trzeba było wliczać. No. Pięknie.
To tak jest.
No.
To.
Są też takie spryskiwacze zwykłego oleju, nie? Nie wiem, czy się spotkałeś. Jest oliwa z takim sprayem.
No. Ładnie pachnie.
No.
To jak przyprawiamy?
Sól, tylko sól. Ja bym użył soli ziołowej lub zwykłej, normalnej soli kuchennej.
Zaraz wam powiem, czy mam.
Okay. Może być zwykła.
Prawdopodobnie będzie zwykła, ale może być ziołowa, bo w moim przypadku to jest wszystko możliwe, że dzisiaj ją znajdę.
Mhm. Śmiały się.
Nie, to się sypie.
<laughs> Jeszcze urwał.
A nie. Mogę ci dać jeszcze z takiego tego, żebyś wysypał tak ręką.
Nie, dobrze jest. Wiesz,
Właśnie do piekarnika.
Tak, wszystko mamy przygotowane pięknie. Teraz tylko do piekarnika. Piekarnik 180 stopni.
No. Dobra, to zrób cięcie.
Na 15 minut.
Ja nie wiem, taką zrobiłam. Jak wszystko zjecie.
Yeah, w końcu.
Są ważniejsze rzeczy.
Ile stopni tutaj?
80.
Okej.
Nam dałam cięcia, więc nie Gratuluję.
O. Mogę?
Zegarek jeszcze nagrałem, że 20:50 jest.
Tak, ja nagram, a ty wyciągaj.
Tam się kompilator mieć, a chciałabym posiedzieć, wiesz, pójść w treningu i posiedzieć na tym.
A gdzie to położę potem? Żeby pokazać tylko, nie?
No.
I może chcemy na to wyłożyć po prostu od razu. Wystaw to tutaj.
Jarmuż wygląda na kruchy. Możemy to poznać po tym, że właśnie przybrał taki ciemny kolor.
Chodź też mojego.
I część będzie właśnie ciemniejsza, a część jeszcze taka niby zielona, ale to jest chrupkie.
Jeżeli nierówno troszkę Wam się przypieką te kawałki jarmuża, to wymieszajcie tak w środku pieczenia, żeby każde się zrobiły takie jednolite.
No.
Nie mogę tego postawić, bo tam jest ta torebka. I druga wskazówka to 15 minut zrobiliśmy w 180 stopniach, ale okazało się to troszkę za mało, więc zmniejszyliśmy do 150 i podtrzymaliśmy jeszcze z 10 minut. Po prostu musicie pod koniec kontrolować, żeby ani nie spalić, ale żeby też nie zostały takie kawałki całkiem zielone. Dawaj.
I to ma ostygnąć, czy nie?
Wsypujemy do miski i pokażemy, jak to wygląda w misce. To bardzo szybko stygnie, bo to stygnie w chwilę, to jest takie cienkie i leciutkie.
No.
Zobaczcie, jakie to jest leciutkie strasznie.
Grubas je gorące, takie smaczne są. Nie, naprawdę, bez beki są naprawdę smaczne.
Nie, to już jest zimne, patrz, to już mogę wziąć z piekarnika i mogę wziąć do ręki.
No.
Nie?
Ja w ogóle nie wiem, coś
Dobra.
Ale zajebiste.
nowego
Przesypujemy do miski.
Nie?
Że mało wychodzi, co nie?
Nie wiem, czy to
To tak można...
Nie.
Mogę powiedzieć, mogę dać tam.
4 takie paczki można kupić.
Malowałam takiego pola, to były numerki,
Jarmużu.
No mało wychodzi,
każdy numerek się
Jarmuża.
ale wiesz, jest duża miska, czyli objętość jest duża, czyli można po prostu sobie długo pochrupać, także na redukcji idealna sprawa.
No i on tam właśnie ma taki, wiesz, jest po prostu wzorek jeden podzielony na kilka pola i po prostu malowany i już tyle czasu, żeby go pomalować, to już pomalowałam. Jest cały biały, nie był pomalowany.
To trzeba delikatnie przesypać, bo to jest bardzo, bardzo kruche.
Fajny w ogóle pomysł na to.
Mhm.
No. Właśnie myślę, jakiś temat bo nie mam tego przekreślacza. Są takie specjalne do materiałów. No. I płatki też są. No właśnie w ogóle nie używam tego pędzelka, a no fajnie faktycznie.
Fajnie.
A myślę, że to rodzice jakoś.
Idealne z tobą będzie na miniaturkę.
No.
No.
Nie, ja nie chcę, nie!
No ale to wiesz, z w papierniku.
I teraz robimy najważniejszy test chrupkości, nie?
Wszystko jest na ziemi.
Zobacz, jaki chips.
Chudy na buzi jesteś.
Patrz jaki chips.
Tylko ty zostaw coś nam. Poczęstuj resztę.
Patrz jaki chips.
O, jeden był niedosolony.
Czekaj, daj mi kamerę.
Poczęstuj.
Weź, pokaż jak ty chrupiesz, żeby nie było, że ja udawałem, że to jak chipsy, to naprawdę.
O, nie było soli w jednym.
Jak się w sekundę kruszą.
Mało soli w jednym było.
Może był pod spodem po prostu. Można było ewentualnie wymieszać z oliwą i w misce z solą.
No.
Jakie chrupanie słychać, mam nadzieję, że to słychać.
No, dupy nie urywają.
No i tak to wytnę.
Daj mi spróbować, bo ja nie oceniałam.
No to jest solą kapustą, zgasiłam. No ale jarmużowo jest spoko.
Taka rada dla mnie, nie bójcie się użyć troszkę soli, bo naprawdę sól dodaje bardzo smak, bardzo wydobywa ten smak w tych chipsach.
No.
Ale
My daliśmy na niektórych troszkę za mało, nie?
Mhm.
I sól ziołowa, ciekawe też jakby wyszła.
zajebiste.
Także możecie sobie testować troszkę inne warianty.
Sól zniknęła. Jest sól.
Uwaga, aż teraz to się przesiądę.
Światło bardzo słabe to jest. Daj tu tą michę.
Git.
No. Teraz musisz powiedzieć, dziękujemy za uwagę i zapraszamy, wiesz, do subskrybowania i tak dalej.
Tak. No to nie mówię tak.
Dzięki za obejrzenie filmu i subskrybujcie kanał, kolejne filmy nadchodzą.
No ale weź, no kurde! <laughs> No już!
Jest!
Spadaj. To jest nie fair.